Siemanko, mówi do Was mister Stronger dziewięć jeden, choć ewentualnie możecie mnie znać pod jednym z tych ników. Yy, A to jest film szczególny. W ogóle pierwszy raz postanowiłem się do Was odezwać, mm, powiedzieć coś, no swoim własnym głosem, więc coś zupełnie innego niż fandubbing. Chciałbym Wam po prostu serdecznie podziękować, ponieważ mam tu szczególną okazję, mianowicie moje konto osiągnęło piękny wynik, piękną liczbę stu widzów. Więc chciałbym serdecznie podziękować nie tylko tym stu dotych, dotychczasowym osobom, które yy, zasubskrybowały moje konto, ale też wszystkim innym odwiedzającym, wszystkim, którzy zostawili tu kiedyś łapkę, komentarz, albo przynajmniej obejrzeli jedną z umieszczonych tu produkcji. Wszystko jedno, czy to jakieś tłumaczenie, czy coś innego. I cóż, gdyby nie wy, drodzy widzowie, to tego kanału na pewno by nie było. Na pewno ta inicjatywa nie byłaby kontynu- nie byłaby kontynuowana. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, że stu widzów to niewiele i pewnie miałby rację, patrząc na to, jakie rekordowe osiągnięcia mają inne konta, chociażby także te zajmujące się podobną tematyką, ale dla mnie jednak ta setka widzów to jest coś, to jest osiągnięcie, z którego jestem dumny, zwłaszcza biorąc pod uwagę, porównując to do liczby wyświetleń, która wynosi na tą chwilę nieco ponad czterdzieści tysięcy. No, jak na czterdzieści tysięcy wyświetleń, to tych stu widzów to jest całkiem ładny wynik. Jakby nie było, jestem naprawdę wdzięczny za to, że chce wam się tu wchodzić, oglądać moje prace. Yy, znaczy, no wiadomo, napisy do produkcji innych ludzi, ale też, nie wiem, music videosy, czy coś tam jeszcze innego, co leży w dziale pozostałe. No a skoro już, już postanowiłem się do Was odezwać, to może jeszcze powiem, jakie mam plany na najbliższą przyszłość, jeśli chodzi o to konto. No, zbliżają się wakacje. <clears throat> Przepraszam. Zbliżają się wakacje, więc będę miał na pewno więcej wolnego czasu, żeby przygotowywać kolejne produkcje. Na pewno w dalszym ciągu będę tłumaczył filmy związane z My Little Pony.
Yy, oczywiście cały czas pojawiały się już takie pytania, czy można. Cały czas oczywiście można zgłaszać mi swoje propozycje, co powinienem przetłumaczyć, a ja, ja zapewniam, że każdy komentarz, każdą informację zawsze czytam i w miarę możliwości staram się odpowiadać i yy, spełniać prośby widzów. Wiadomo, moje umiejętności, zdolności posługiwania się językiem angielskim są ograniczone, więc nie dam nie poradzę sobie na pewno z każdą produkcją, ale zawsze mogę spróbować. Yy, prócz tego, no, mam w planach zajmować się innymi rzeczami. Mam kilka fajnych pomysłów na fandubbingi. Jeden jest właśnie w trakcie realizacji. Mam też kilka innych pomysłów, który, ale na razie nie chciałbym zapeszać. Jeśli na pewno, jeśli udałoby mi się ukończyć to, co sobie zamierzam, co planuję, to na pewno was tu o tym powiadomię. A tymczasem w dalszym ciągu tłumaczenia właśnie napisy do My Little Pony i innych będą tą główną osią napędową tego konta. To się nie zmieni, tu mogę was zapewnić, a że są wakacje, to już się powtarzam, ale jeszcze raz powiem, że ponieważ są wakacje, to filmy powinny się teraz pojawiać znacznie, znacznie częściej. Tak więc, co mogę powiedzieć? Dziękuję wam jeszcze raz. Bardzo się cieszę, że mogę dla was coś stworzyć, że mogę, nie wiem, dać wam kawałek czegoś, co potrafię. I do zobaczenia, no trzymajcie się. Jeszcze pewnie nieraz y, będzie okazja, żeby mnie usłyszeć. Przynajmniej mam taką nadzieję. Hej!